Idziemy obalić rząd Tuska. Oczywiście jesteśmy demonstracją pokojową, spontaniczną i legalną. Nie dajcie się zatrzymywać, mamy prawo sobie stać, wyrazić spontaniczny sprzeciw i właśnie to robimy.
Rząd na bruk! Bruk na rząd! Rząd na bruk!
Bruk na rząd! Rząd na bruk! Bruk na rząd!
Rząd na bruk! Bruk na rząd! Na rząd! Rząd na bruk!
A na drzewach zamiast liści
będą wisieć komuniści! A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści!
Czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem! Czerwoną hołotę! A na drzewach zamiast liści będą wisieć komuniści!
Tusk! Dupa! Kamieni! Kupa!
Tusk! Dupa! Kamieni! Kupa! Tusk! Dupa! Kamieni! Kupa! Polska to my! Polska to my! A nie Donald i jego psy! Polska to my! Polska to my! A nie Donald i jego psy! Rząd na bruk! Bruk na rząd! Rząd na bruk! Bruk na rząd!
Komendant policji naszego miasta zapowiedział, że stoi na pozycji takiej, że uszanuje w pełni nasze konstytucyjne prawo do wyrażania swoich poglądów. Naszą rolą jest zachować się w sposób cywilizowany.
Jeżeli parlament się nie rozwiąże, to będzie kolejny dowód na to, że żyjemy po prostu w bananowej republice, w państwie bez prawa i dlatego wszyscy powinniśmy krzyczeć: Bruk na rząd!
Rząd na bruk! Bruk na rząd! Rząd na bruk! Zdrajcy narodu! Platforma zdrajcy narodu!
Narodu! Platforma zdrajcy narodu! Zdrajcy narodu! Platforma zdrajcy narodu! Koleś, który rządzi policją, idzie do kolesia, który rządzi naszymi pieniędzmi i ten jeden prosi drugiego, żeby drukować pieniądze, żeby przekręcić wybory, no nie? I oni myślą, że my się damy na tą ich komunę nabrać. Precz z komuną! Precz z komuną! Precz z komuną!
Być może ich celem jest właśnie to, żeby były przedterminowe wybory. Jeżeli taki jest cel, to to się stanie. Tego nie powstrzymamy. Natomiast wtedy pamiętajcie, żeby się maksymalnie zmobilizować. Wszystkich swoich znajomych, wszystkie swoje środowiska, wszystkich będzie trzeba ruszyć, bo tym razem musimy zwyciężyć. Nie może kolejne 4 lata rządzić Tusk!
Czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem! Czerwoną hołotę! Raz sierpem, raz młotem! Czerwoną hołotę!
To, że nas okradają ciągle, to wiemy. I możemy im zaśpiewać coś takiego, że złodziej za złodziejem, za złodziejem złodziej, a za tym złodziejem jeszcze jeden złodziej, a za tym złodziejem jeszcze jeden złodziej. Wszyscy! Złodziej za złodziejem, za złodziejem złodziej, a za tym złodziejem jeszcze jeden złodziej, a za tym złodziejem jeszcze jeden złodziej. Złodziej za złodziejem, za złodziejem złodziej, a za tym złodziejem jeszcze jeden złodziej. Za tym pedał za pedałem, za pedałem pedał, a za tym pedałem jeszcze jeden pedał, a za tym pedałem jeszcze jeden pedał.
Teraz oddajemy głos panu Ryszardowi Majdzikowi, opozycjoniście z lat 80. z Solidarności. Bardzo proszę. Brawa!
Witam wszystkich serdecznie, wszystkim młodzież. Jestem zaskoczony i zadowolony, że tu jesteście. Jest was nadzieja. Was, bo widać tych starszych wszystkich wzięła jakaś tchórzliwa, tchórzliwa narodowa zdrada. Oni w większości nas zdradzają. Złodzieje, kombinatory, okradli nasz naród, okradają was jako młodzież, wysyłając was na zachód, tam, gdzie jesteśmy pomiotem, a nie przedmiotem. Tu jest nasze i wasze miejsce. W naszym kraju, w naszej ojczyźnie. Kiedyś Bartek Sienkiewicz działał ze mną, tutaj w Krakowie, przed 80 rokiem. I teraz mówię, jak wszedł w gówno, to jest się gównem. I Bartek Sienkiewicz, teraz my idziemy po ciebie! Idziemy po ciebie!
Dziękuję. I jeszcze raz. Nadzieja jest w was. Pamiętajcie, nie dajcie się otumanić ani oszukać. A my, którzy nie straciliśmy narodu polskiego, którzy wiedzieliśmy, że okrągły stół to była zdrada narodowa, jesteśmy z wami. Dziękuję.
Idziemy po ciebie! Idziemy po ciebie! Precz z państwem policyjnym! Precz z państwem policyjnym! Donaldy Celu! Wyślemy cię do burdelu! Donaldy Celu! Wyślemy cię do burdelu!
Liderzy Ruchu Narodowego Krzysiek Bosak, Robert Winnicki dzisiaj mieli swoje procesy. W tych procesach nie zostali skazani w trybie przyspieszonym, ale to w najlepszy sposób pokazuje, że żyjemy w państwie policyjnym. To w najlepszy sposób pokazuje, że żyjemy w państwie, w którym jesteśmy dręczeni, jesteśmy skazywani za nasze poglądy. Dlatego wszyscy sprzeciwiamy się rządom PO, dlatego sprzeciwiamy się rządom policyjnym. Państwo policyjne! Państwo policyjne! Państwo policyjne! Państwo policyjne! Państwo policyjne!
Bóg, honor i ojczyzna! Bóg, honor i ojczyzna! Kto nie skacze, ten z Platformy! Hej, hej, hej! Kto nie skacze, ten z Platformy! Hej, hej, hej! Kto nie skacze, ten z Platformy! Hej, hej, hej!
Nie jesteśmy jakimś demoliberalnym szczerbem, tylko jesteśmy młodzieżą narodową. Jesteśmy ludźmi, którym zależy na tym kraju. Dlatego jedziemy razem.
Idzie nowe pokolenie! Niesie Polsce odrodzenie! Idzie nowe pokolenie! Niesie Polsce odrodzenie!
Nie zapominajmy o tym, że ta afera jest dziełem służb. Jedna służba specjalna pokłóciła się z kolesiami podległymi drugiej służbie specjalnej. Chcą manipulować całym społeczeństwem. Jeżeli doprowadzą do przedterminowych wyborów, bo zdaje się taki był ich cel, to musimy być 3 razy bardziej, 10 razy bardziej zmobilizowani niż dotychczas. Tym razem nie możemy jej odpuścić. Są gotowi na to, że za półtora roku przejęlibyśmy władzę. Prawica, organizacje prawicowe zdobyłyby swoje miejsca w Sejmie. Chcą nam to uniemożliwić, robiąc wcześniejsze wybory? Nie damy się! I tak zorganizujemy te 5% dla każdego z naszych środowisk. Będzie 8 partii prawicowych, żadnej Platformy, żadnego PiSu. To jest nasz cel.
Donald Patole!
Precz z Platformą!
Dzisiaj dopiero zaczynamy. Dzisiaj dopiero początek.
Wczoraj w Warszawie, dziś w Krakowie, Wrocławiu, Gdańsku, w całej Polsce. Kolejne taśmy to kwestia czasu. Bieńkowska, prezes NIK-u. Będziemy się spotykać pod urzędami tyle, ile trzeba. Zgotujemy im drugi Budapeszt, drugie Węgry. Rząd na bruk!
Bruk na rząd! Rząd na bruk! Bruk na rząd!
Polska to my!
Polska to my, a nie Donald i jego psy! Polska to my! Polska to my, a nie Donald i jego psy! Donald weźmie cię!
Chcę z panem spotkać.
Donald to był żart! Jesteś chuja wart! Donald to był żart! Jesteś chuja wart! Jesteś chuja wart!
Sienkiewicz, teraz nie do ciebie!
Państwo się rozjebało!
Nic się nie stało! Państwo się rozjebało!
Tego
Nic się nie stało! Państwo się rozjebało!
Protesty zaczęły się w niedzielę w Warszawie. Ruch Narodowy pod wodzą Winnickiego, Bosaka i Zawiszy rozpoczął to, co my dzisiaj kontynuujemy we wszystkich miastach Polski. Nie skończymy, gdyż wiemy, że będą kolejne taśmy. Bieńkowskiej, Kwiatkowskiego, Kulczyka, nie wiadomo kogo jeszcze. My dopiero zaczynamy. My jesteśmy młodzi, oni są starzy. My jesteśmy nieuwikłani, oni tkwią po uszy w tym okrągłostołowym bagnie. My nie odpuścimy, my zaczynamy, my ich wszystkich rozliczymy. Nie udało się rozliczyć komuny, ale Platformę rozliczymy. Jak nie dzisiaj, to jutro. Dopiero zaczynamy. Dziękuję wszystkim za przybycie, za tą mobilizację.
Jeszcze Polska nie zginęła, kiedy my żyjemy.
Co nam obca przemoc wzięła, szablą odbierzemy. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem. Marsz, marsz Dąbrowski, z ziemi włoskiej do Polski, za twoim przewodem złączył się z narodem.